Cześć, witam się z wami ja, czyli Hilek, dzisiaj ze mną jest Nila.
Heja!
I dokończamy naszą przygodę z Minecraft Tycoonem. Zobaczymy, jak tam teraz wyjdzie. Chwilkę pozbieraliśmy trochę więcej pieniążków, żeby was nie zanudzać tym procesem zbierawczym i kupimy przy okazji ten Nether Portal Upgrader. Od razu, o, zanim mnie zabije Nila. Kupię go, kupię go, kupiłem go.
Chodź tu! O nie!
Okej. I teraz będziemy zbliżać się na zakup drugiego piętra, bo tak jak się dowiedzieliśmy w poprzednim odcinku, jak Nila sprawdzała, jest na drugie piętro i też się da coś z nim zrobić.
Wypuść mnie!
Już się wypuszczam, proszę cię bardzo.
Przytrzymujesz mnie. Biegnę do siebie.
Dobrze. I zaczynamy budować drugie pięterko. I na tym drugim piętrze... Aha, tu jest ten miecz. Wood floor, okej. I tutaj, czy tutaj też coś możemy zrobić? Czy tylko jakby korzystać z tego miejsca?
Myślę, że tutaj budujemy tylko domek, tak typowo domek, domek.
Tak, chyba tak. Więc przejdźmy się do Netheru, zobaczymy, jak to tam... O, zombie. Jak tam to będzie wyglądało.
Ja z chęcią się zaraz przejdę, bo wiem, że już mogę kupować podłogi, nie podłogi. Chwilę poczekaliśmy, żeby troszeczkę nazbierać pieniążków, żeby was nie zanudzać tym czekaniem.
Takie. No to co? Ile można patrzeć? Ile można patrzeć? Dobra, ej, ale tu chyba też się nic nie zrobi, tylko heal 1, 500 tysięcy.
Sami byśmy się zanudzili. Ojej.
Pój speed. Walls, okej. Kupimy walle.
Poison tent. Ojeju! Co się stało?
To jest dość ładne, tylko tutaj nie za bardzo wiem, co to ma robić.
Po co to? Aha, by jump 1, by speed 1, czyli tutaj kupujemy ogólnie jakieś ulepszacze, tak?
Tak, no. Bo poczekamy do 300, odblokujemy sobie speeda chyba.
Ojejku, to ja chyba już sobie go odblokuję.
Albo...
Zobaczymy, czy serio jest szybciej. Aha!
No, chodzi szybciej, chodzi szybciej.
Jest lepiej, zdecydowanie. Można kupić drzwi, widzę.
Ściany na pewno ulepszyć, jump 1 kupić.
Tak. Tutaj jakieś życie, później można więcej życia kupić, więc też spoko.
Heala.
Ja wracam szybko do...
Tylko czy coś to realnie nam da?
Właśnie nie wiem, czy to się przekłada na to, co dzieje się na powierzchni. Że tak to ujmę.
No, wydaje mi się, że nie. Niestety.
O nie, ile zombiaków, wszystkie na mnie.
Widziałem, uciekałem przed nim do portalu.
Ale one same na siebie w końcu idą, to jest bez sensu.
No to dobrze.
W sumie, tak, dobrze. <laughs> Ja idę na powierzchnię. Zabieram się.
Dobra, lecę. Mam speeda, mogę biec.
Plus jest taki, że mamy już wszystko wybudowane.
Została ta górka do dokończenia tak naprawdę.
No nie, te wszystkie zombie... O, kupiłam ten miecz. On zadaje 24 tego damage'u, tak?
Tak.
Jeżeli dobrze mówię.
Okej. On jest lepszy, lepszy, bardziej dobitek.
Jak go wziąć?
On nie jest chyba zbyt dobry, jeśli chodzi o...
Dobra, mam go. Idę i spróbuję pozabijać zombiaki.
Czy mam coś zrobić? Nie.
Ojejuniu.
Dobra.
Zapomniałam, że on daje ciosy, ale nie daje życia.
O.
<laughs> Mi.
Second floor window.
Czekaj, co postawimy sobie to?
Tak, zabiłam. A szybciej naprawdę się lepiej zabija.
Tak. Tutaj żadnej fabryki drugiego piętra nie będzie. Myślałem, że się okaże, a jednak nie.
Trochę nudno z jednej strony, ale... No nie, teraz Alex i Steve są wolni. To by...
Good Diamond Block Decoration. Mi się wydaje, że to jest celem głównym tej rozgrywki.
Ej, to mi się bardzo nie podoba, bo jestem na drugim piętrze właśnie, kupiłam ściany i czy tutaj już nie ma kolejnego piętra?
Co? Mhm. Nie.
No nie.
To już jest chyba max, niestety.
No, słabo. Myślałam, że jakiś tam domek będziemy mieli, coś można bardziej pobudować.
Nie, tu już są szyby tylko. To już jest koniec.
O nie, właśnie.
Czy tak naprawdę 75 zostaje tylko party, ale przed domkiem masz te ulepszenia droższe. Myślę, że to do nich się dąży, nie?
No nie, ale to...
O, no to zakupu.
Tutaj muszę te wszystkie miecze pokupować.
Tylko można kupić.
O.
O, to nawet zamykanie tego okienka nie działało.
Jakiego okienka?
No, jak klikniesz na cash, plus cash po lewej stronie.
To wolę nie. <laughs> Skoro nie działało, to wolę nie.
Chciałem escape'em. Dobrze.
No nie. A dobrze, a co mamy na zewnątrz do kupienia?
Tam myślę, że końcowy, już sam końcowy i tam jak to jest ten blok dekoracyjny diamentu. Czy mamy drzewo za 67 tysięcy. Ja się to drzewo teraz zakupię, zobaczymy, jak to drzewo wygląda. Na zakończenie.
Tu.
Pyk. Mamy drzewo. O, do drzewa jeszcze można kupić. O! Piętro na domku. Na drzewie.
Czyli jednak będzie domek na drzewie.
Będzie domek na drzewie za 25 tysięcy, czyli 10 tysięcy jeszcze zbieramy.
Ojej, jak fajnie.
No wygląda tak jak podstawa bardzo. Idealnie się pasowuje pod domek na drzewie. O, kupujemy.
Fajnie, fajnie, też właśnie.
O! Ale jeszcze drabinkę trzeba kupić za 35 tysięcy.
<laughs>
Ale jest już jakiś tam zarys domku.
No zawsze coś.
Dobra. Dobra, dobra. Okej.
Ojejku, czy robi się noc? Tak chyba.
Chyba tak, chyba znowu się ściemnia.
No nie. Mi się nie podoba jedynie to, że w tym płocie nie można zrobić takiej furtki.
Aha. Ta furtka była fajna, ale aczkolwiek tutaj masz w domku tak naprawdę dosyć zabezpieczenie. Zaraz zobaczymy.
Tak, ale... O, dobra, ja kupiłam drabinkę.
Chyba mam drabinkę też?
Ja też. Oha, 42 tysiące by Treehouse Owner to.
O kurde. O kurczę. Patrzcie to. Bój brown zielony, czy zielony, brązowy kotek za 325 tysięcy.
Dobra, ale ściany są za 70, a tam na dole masz za 42,5 tysiąca drzwi.
Do domku?
Tak.
Nie, bierzemy drzwi. Bierzemy drzwi. Zobaczymy, jak wyglądają drzwi, uwaga. A, zabezpieczenie.
Aha, ojej, to spoko, to spoko.
O, to jest okej, to jest okej.
Bo dużo osób jak zobaczy, to na pewno będzie chciało wejść.
Na pewno. Na pewno. Kto by nie chciał wejść na domek na drzewie? No proszę cię, każdy.
A czy da się z niego skoczyć?
Da się.
No tak, da się, jak najbardziej.
Tak, ale... Aha, szkoda, że Co mi to wejście na dach, jeżeli nie mogę wejść tam do środka? To powinien być jakiś taras chociaż.
No, tutaj był taki idealny, taki duży taras. To było fajne, to było fajne.
O, jejku, musimy kiedyś zrobić własnego tycoona.
Możemy kiedyś spróbować.
Takiego minecraftowego. Co ty na to?
Dałoby się, dałoby się.
Co ty na to, Hilek?
Możemy kiedyś coś z tym pokombinować. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście, żebyśmy stworzyli własny tycoon z waszymi pomysłami. Może by to miało naprawdę jakiś fajny zamysł, ręce i nogi. To nie byłoby to głupim pomysłem.
Ja jestem za. W końcu byłby taki, który by nam się podobał.
Tak, w 100% taki swojski. Z naszych pomysłów, z waszych pomysłów, to by było dobre.
Tak, bo wiecznie jakby nie patrzeć.
Mam okna w domku na drzewie, nie.
Co? O nie, ja jeszcze nie mam.
No, zombie, idziemy go ubić. Jazda z nim! Ach, rozpadł się, dobrze. Jestem specjalistą. Idziemy na górę zobaczyć, czy możemy kupić lepszy miecz. 75 tysięcy, nie, troszkę pieniędzy to jest.
Właśnie trochę... A ja go mam i tak jak mówiłam, damage 3. On ma chyba 24,
Mhm. Tak, tak.
ale to jest ten taki...
Ale używasz go czy nie? Używasz, nie? Można używać.
Zależy, zazwyczaj zombie mnie nie łapią, bo jestem w domku na drzewie.
O, o. Tak. Bezpieczne miejsce. <laughs>
Tak, schron i kryjówka w jednym.
Teraz pójdziemy ponawalać się z zombiakami. O! I Iron Sword jeszcze można kupić. Jeszcze lepszy swordzik.
Można by, tak, można kolejny jeszcze. Można by było też, szkoda, że nie ma takiej opcji, że za zabicie, tutaj też na jakiś tam statuetka, ale to jest bez sensu, bo one kosztują po 80.
Kurde. Bo
No. Można by było coś dostawać za zabicie tych zombiaków tak naprawdę.
można by, byłoby to spoko. Rozmaicenie.
Tak, bo to takie lekko, lekko bez sensu, że biegasz, zabijasz je i nic z tego nie masz.
Widzę go. Idę go zabić, zobaczymy, czy coś z tego dostaniemy. Powiem ci, że nie.
Wow, jaki ten domek jest słodki!
No, fajnie wygląda ten domeczek na drzewie.
No jej, w sensie jak już jest daszek i tak dalej.
Pach, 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 pach.
Dobra, w takim razie ja zostawiam na razie tego kota w spokoju.
Porobiony. O, jest tutaj jeszcze jeden.
Też jest zombie u mnie. Szkoda, że nie można właśnie nic za zabicie tego zombiaka dostać.
Może coś dostajemy za zabicie tego zombiaka, w końcu coś uwagi.
Nie, właśnie nie.
No nic.
Nic się nie zmienia.
Zobaczymy jeszcze nasz domek, co tu jest do kupienia.
To?
Ja chyba się przejdę.
Czy zbierać na kota?
Nie, nie, bez sensu.
No.
Ja idę do Netheru. Jak to się mówi? Nether? Nether?
No tak nadaje.
Ja.
Jak nazwiesz, tak będzie działać. Ej, co się stało? Czemu nie mogę wejść do
No a właśnie też nie mogłam i tymi prawymi drzwiami prędzej wejdziesz niż lewymi jakby.
Tylko łuk.
Dobra? Ja jestem w Netherze. Sprawdzamy, co tu jest. Za 80 drzwi.
Trzyma statuę.
Speed. Mhm. Ściany sobie ulepszę przede... Uuu!
Złote ściany w netherze.
Tak, oczywiście. I dach za 145 tysięcy. No ja dziękuję.
<laughs> Co trzeba, to trzeba.
No nie.
Co to wszystko?
O. Tak, jakoś tak nudno.
Nie kupiłem, co jest? Tylko tyle, ej. Zepsuł mi to zabawę.
No właśnie, jak kupisz ten daszek, to już...
O, taki masz daszek.
Tak.
To się pozbieramy na zakup dachu. Jeszcze.
A później zapraszam do mnie do Netheru.
Dobrze.
Ja mam nadzieję, że wtedy, gdy ty kupisz tutaj daszek, już będę miała swój.
W netherze?
Tak.
Oho.
Ale wciąż nie mam wykończonego całego świata, bo to takie...
No, ja też jeszcze nie kupowałem. Tam drogie rzeczy są strasznie w netherze.
Tak, i tak naprawdę nie wiem, co to skakanie niby miałoby tu dać.
No, wyższy skok pewnie.
Czy ty widzisz ten domek naprzeciwko ciebie? Ktoś tam ma taki wielki kilof.
Naprawdę.
No nie.
Ale sztos.
Coś mi mówisz, że to jeden z tych diamentowych stenów.
Bo ja też mam takie coś, patrz, takie coś mam. Widzisz tu po prawej, kamienne?
Aha.
O.
Za ile to kupiłeś?
Nie wiem.
<laughs> O, mówiłam o tym, że słodki ten domek.
Nie mam pojęcia. Ale zaraz kupię pickaxe chyba. Kupię ten pickaxe. 125 tysięcy, o nie! Dużo pieniędzy, ale kupimy chyba dla wyglądu, bo to naprawdę ładnie wygląda. Puu.
A ja jestem...
Jak w Gwiezdnych Wojnach.
Okej, słaby ten domek w Netherze, tak naprawdę, szczerze mówiąc.
Domki w Netherze nie mają być ładne, tylko użyteczne.
Ja jestem dziewczyną, dla mnie muszą być ładne.
Halo. Ha, no tak.
Mhm, no właśnie. Więc jak dla mnie <laughs> słabo.
No niestety, nie wszystkim dogodzisz.
Okej.
Puu.
<clears throat> Mówiąc wszyscy, masz na myśli mnie?
Tak jest, tak. Najciężej, najciężej.
Czy ty sugerujesz, że jestem gruba?
Nie! Tak nie powiedziałem.
Że Nilcia, że mój
Co?
<laughs> Jak się mówi moja robloxowa postać, w sensie...
<laughs> Bo nie... O!
<laughs> Nieważne, nie wiem, jak to powiedzieć.
<laughs>
Zauważyłam, że...
Okej, kupiłem pickaxe za chwilkę, już za dyszkę i całą piątkę.
Dwójeczka, jedyneczka i mamy go. Idziemy zobaczyć. Obejrzymy nasz pickaxe. Pa! I co? I co? Nila? Pa, jaka ładna chata.
No nie! Masz złotego kilofa.
Mam złotego kilofa.
I co on ci daje?
Nic, oprócz tego, że jest złoty kilof. <laughs> Haha. Chciałbym tego jeszcze peta kupić, ale chyba nie.
Skąd ty masz łuk?
No tam w środku też jest do zakupu.
No Jezu.
Idę do netheru. Czy jesteś na netherze?
A no tak, za 55. Nie, już nie.
A.
Ale możesz pójść do mnie, bo jeszcze nie kupiłam tych drzwi na...
Gdzie ty jesteś?
Tych drzwi na tą.
Na tą tamtą. Dobra, gdzie ty jesteś?
No, na tą tamtą. Na klucz jakby.
Ty jesteś, okej, idę. O, ty masz jeszcze dużo do zakończenia. Halo, halo, gdzie jesteś?
Padaj!
Otwórz drzwi. Masz, ale masz holder już na statuę.
Tak.
Pikaksową statuę.
Pikaksową.
I zaraz coś byś miała. Otwórz drzwi.
Ale po co?
No dobra, trzeba aż statua pojawi.
Do środka? Myślałam, że idziesz tylko do Netheru.
Dobra.
Ja też mam iść?
Nie no, czekaj, statuę. Masz? Jest. Mamy złoty kilof. I u mnie, u ciebie. Elegant.
Też idę do Netheru. Od razu i...
Ja już mam dach, a ty już nie masz dachu nawet.
Spadaj, chodź tu. Idziemy do mnie.
Czekaj, ty jesteś tu? Jestem tu.
Tutaj, Oliwia.
A ty już masz dużo skończone. Ojej.
Tak, właśnie dlatego cię zapraszam. Czy coś team, ale tu nic nie widać. No.
No, tu konkretnie już masz robione, widzisz. Jump. Jak...
Dlatego mówię, że taki smutny, niewykończony, żadnych obrazów.
No, jest słabo ten. Ale mój speed 2 jest za 600, zobacz, ale byś latała.
No po co mi latać? Skoro i tak hajs się wolno wbija, bo już nie można go udoskonalić.
Ech, no niestety. Niestety. Idziemy zobaczyć, czy do mnie. Co by tu można było kupić?
Ściany?
Po co?
Dach?
Pyk.
Niech ci lawa na głowę kapie, jasne, jasne.
<laughs> Twój wybór, twój wybór. Chcesz moknąć? Moknij, dobrze. <laughs>
Dobrze, dobrze, moknij sobie, moknij, proszę bardzo.
Dobra, kupimy jeszcze ten roof.
Rób.
Rough, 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 rough.
Co?
Ciekawe, gdzie jest nasz piesek w ogóle po szczekaniu.
Śpi.
No tak, co mógł nasz piesek robić? Mamy dach, elegancko.
O.
Wymykamy się stąd. Idziemy na nasz przeciwny świat, na neutralny świat. O, zombie, zombie. Zaraz to sprawdzimy.
Na ten prawdziwy, ale nie do końca prawdziwy, bo jednak nie jest prawdziwy.
O, tu mam teraz dopiero zabawę.
Ej, ale z tym łukiem to masz super.
No. Jest super, jest super, no, naprawdę.
No. Zazdroszczę.
Musisz coś sobie kupić, chcesz sobie sprawdzić.
Muszę... Tak, tylko różnica między nami jest taka, że Że ja już jakby pokupywałam tyle rzeczy w porównaniu do ciebie, że zamiast żadnych tam łuków, nie łuków, to zrobiłam dachy w netherze.
No to zrobiłem, też mam.
To czemu ty masz więcej pieniędzy niż ja?
A nie wiem, oszczędny jestem, he.
Jak możesz być oszczędny? Kupujemy to samo.
<laughs> Nie mam pojęcia, naprawdę.
No nie, i ty...
Chciałbym na tego peta pozbierać, chociaż się uda.
Ale to jest kot.
No.
O właśnie.
Brązowy kot, halo.
A ja chciałam tylko przypomnieć, że ostatnio szukaliśmy kotów.
Tak?
Tak.
Aha, tak, było.
<laughs>
Było.
Ostatnio szukaliśmy.
No, było.
Ojejku. No, zarób się. Zarób się.
Powinniśmy za zabijanie zombie dostać pieniążki. Taka jest mój postulat taki. Minecraftowo-robloxowy. To by było coś.
No nie.
Co jest?
Kolejny miecz diamentowy.
Nie, to już jest słabe.
Za 250. Ja już mam dość.
Kupujemy jakąś ostatnią rzecz i kończymy. Tylko jaką? A zaraz zobaczymy, czy myślimy, coś tam zrobi.
<clears throat> Ojejku, szkoda. Musiałbyś wydać wszystko tak, żeby mieć tyle pieniędzy co ja i kto pierwszy kupi kota?
No możemy, tylko że ja nie wydam tego teraz tyle.
No nie. <laughs> No to idź i ten miecz pokupuj.
Ja wolę kotka. Za długo teraz to by trwało.
<laughs>
Nie każ mi tak czekać.
W takim razie idę do ciebie i czekamy na kota.
I czekamy na kota. No dobra, dobra.
Zobaczymy, jak wygląda kotek i kończymy grę.
Bo diamentowego bloku nie postawimy, bo to nie ma sensu. Nie trzeba czekać na 2 miliony. W takim tempie to byśmy się naprawdę nie mógł iść spać i to wróciłbym i dalej by się nie pozbierało.
Chyba że zaraz przejdziemy się do kogoś i sprawdzimy.
Czy ktoś ma?
Ale raczej. O, ciekawe, czy jak wyjdę. Aha, nie mogę wejść na domek na drzewie i tam sprawdzić, ale chyba ten...
O, czy.
O nie! Zabiłam się.
O nie, o nie, o nie. Strzela do mnie.
Kto?
A, oni.
Tak, oni.
Tam gdzie dwoje, tam ta dwójka.
O, jakie... Chodź tu, chodź tu, uciekaj, kryjemy się u ciebie.
A, chowam się.
Oni nie mają diamentowych bloków. Co za noby! Dobra, jestem już u ciebie. Gdzie ty jesteś?
Ale mnie chce zrobić. A zrobił mnie! Nie, ale się dałem.
Gdzie ty jesteś?
O nie, u siebie.
To gdzie ja jestem?
No, nie u mnie.
O, o.
<laughs>
Czy ja się pomyliłam?
No to wychodzi.
No nie, chyba poszłam do kogoś. Zostawcie mnie! Zaraz, ty jesteś? Jessie. W złą stronę poszłam.
O nie.
No bo wszyscy już mają tak wykończone domki. O nie. Bez sensu. To powinno być jakiś... O dobra, otwieraj drzwi na górę i idziemy.
Chodź.
Idziemy zobaczyć zaraz kota.
Jak go nazwiemy?
Wybierzcie nazwę w komentarzach dla kota.
Co?
O, miał, miał.
Ej!
Miał, miał, jest taki i taki.
Jaki słodki.
Patrz, jak w ręku wygląda.
O, jaki słodki.
Miał, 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 miał.
Kici, kici. Ale tak.
Nasz miał, miałek. On ma żółte oczy!
I nie podoba mi się to, że są kolejne do kupywania.
Ach, może kiedyś jeszcze to zobaczymy, ale póki co chyba to by było na tyle.
O, tutaj jesteś.
Tak jest. Żegnam się z wami ja, czyli Nilek. Zobaczymy się w kolejnych filmach. Co? Żegnamy gorąco i do zobaczyska. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Pa!